W liceum w Concord, gdzie Christa McAuliffe pracuje, zebrała się grupa uczniów, by zobaczyć start promu.
Christa's parents standing in the bleachers, arms around each other.
Rodzice Christy stoją na trybunie. Obejmują się.
27 seconds.
27 sekund.
The SRB hydraulic power units have started.
Uruchomiono siłowniki hydrauliczne startowych rakiet wspomagających.
T minus 15 seconds.
Christa McAuliffe zaczyna tworzyć historię.
T minus 10, 9, 8, 7, 6.
T-15 sekund. T-9, 8, 7, 6.
We have main engine start. 4, 3, 2, 1, and liftoff.
Zapłon głównego silnika. Start.
Liftoff of the 25th Space Shuttle mission, and it's cleared the tower.
Start 25. wyprawy promu. Wahadłowiec odchodzi od wieży obsługowej.
Liftoff confirmed.
Potwierdzam start. Houston tu Challenger.
Roger roll, Challenger.
Zaczynam procedurę obrotu. Zrozumiałem. Mowę mi odjęło. Coś wspaniałego.
No other way to explain it, simply awesome.
Trzymaj się, Christa. Trzymajcie się.
The whole grandstand, 3.5 miles away from here, just
Trybuna, oddalona o 6 kilometrów od wyrzutni, cała się trzęsie.
it almost leaves a trail of clouds, folks, that's miles apart and miles and miles wide, and I want you to explain it.
Nie może usiedzieć na miejscu. Statek ciągnie za sobą warkocz dymu o długości kilku kilometrów.
I was afraid this was going to happen, that
To widowisko budzi grozę i zapiera dech w piersi.
this was going to be so awe-inspiring that I wouldn't know what to say, and that's occurred.
Good roll, flight. Roger, good roll.
Dobry obrót.
3 at 65.
Trzy silniki główne, 65% ciągu.
65. Engines at 65%, 3 engines.
Ciąg 65%.
She's up. Christa McAuliffe heading to outer space.
Trzy silniki główne pracują normalnie. Christa McAuliffe leci na orbitę.
First teacher in space, first private citizen in space.
Będzie pierwszą nauczycielką w kosmosie.
It looks to be a perfect liftoff.
Zdaje się, że start przebiega doskonale.
2 confirms thank you.
Potwierdzam wartość ciągu.
Challenger, go with throttle up.
Challenger, zwiększaj ciąg. Zrozumiałem, zwiększam ciąg.
Velocity 2900 second, altitude 9.
Prędkość 884 metry na sekundę.
A problem with what looks like a second plume of smoke.
Dzieje się coś niedobrego. Pojawił się drugi snop płomieni i dymu.
We do have a problem, Bob.
Mamy problem.
It looks as if may have lost a solid rocket booster.
Wydaje się, że statek stracił jedną z rakiet wspomagających na paliwo stałe.
It's hard to tell. There are two separate plumes of smoke, and the shuttle, we can't tell which one the shuttle is now.
Widzimy dwa warkocze dymu. Nie wiemy, który ciągnie się za promem.
They've separated.
Rozdzieliły się. Zgłasza się specjalista dynamiki lotu. Podaj trajektorię.
Flight GC, we've had negative contact, lost downlink.
Nie mamy kontaktu ze statkiem. Łącze zerwane.
Okay, all operators, watch your data carefully.
Wszyscy operatorzy bacznie śledzić dane.
Flight controllers here looking
Kontrola śledzi rozwój sytuacji. Oczywiście doszło do poważnej awarii. Cisza. Doszło do poważnej awarii. Specjalista odpowiedzialny za dynamikę lotu melduje, że pojazd eksplodował. Kontroler startu potwierdza. Łączymy się ze służbą ratunkową. Czekamy na dalsze informacje. Specjalista dynamiki lotu melduje, że statek eksplodował. Uruchamiamy procedury awaryjne. Czekamy na wieści od służb ratunkowych, które przeszukują obszar kosmodromu.